Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muski i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć, dlaczego według mnie warto przeczytać książkę przed rozpoczęciem danej produkcji. Także ja już was zapraszam do materiału, rozsiądźcie się wygodnie i oglądajcie. A więc drodzy widzowie, zanim zacznę, chciałbym powiedzieć, że głównie w tym materiale będę posiłkował się na przykładach z gier oraz książek z serii Metro i Wiedźmin.
Спускаемся.
Także uważajcie na spoilery. Postaram się jednak jak najmniej ich umieścić w tym materiale, ale na pewno coś się pojawi. Przede wszystkim czemu warto czytać takie dzieła jak Metro czy też Wiedźmin przed podejściem do danego tytułu, skoro gra zwykle tłumaczy nam cały świat przedstawiony? Po pierwsze, wchodząc w taki świat już wiemy, z czym on się je, jakie postacie są dobre, a które złe, jak działa świat i tym podobne. Jesteśmy o krok do przodu przed tym, na co gra stara się nas przygotować. Do tego gra niezwykle wszystko mówi, a wiedza zawarta w takich książkach bywa niesamowicie pomocna, jest bezcenna, by podjąć dobre wybory podczas naszej rozgrywki. Kolejnym argumentem jest to, że o wiele, wiele lepiej człowiek wczuwa się w taki świat. Immersja się pogłębia, wiemy więcej niż gra jest nam w stanie przedstawić. W książce mamy myśli bohaterów, opisy rzeczy, na które podczas rozgrywki zwykle nie zwracamy uwagi. Także wchodząc w taki świat, znamy już miejsce, bohatera i tym podobne. Już jesteśmy z tym wszystkim zżyci, rozumiemy motywację i tym podobne. Najważniejsze jednak jest to, że biorąc na przykładzie w tym wypadku książkę Metro 2033 i grę o tym samym tytule, jak doskonale wiecie bądź też nie, obie te rzeczy to jedno i to samo. Zarówno oba dzieła opowiadają historię Artioma, który opuszcza swoją stację. Nie mówiąc jak to się kończy, powiem wam tylko, że sama gra jest uboższa o książki o wiele, wiele rozdziałów. Jest mniej przerażająca, występuje w niej mniej postaci, ciężej zrozumieć motywy oraz sam świat, jaki twórcy przedstawili. Jednak po przeczytaniu, a potem po zagraniu, gra po prostu niesamowicie dużo zyskuje, jest ciekawsza, więcej rozumiemy z głównego wątku i tak dalej. Oczywiście najlepiej jest przeczytać całą trylogię Głuchowskiego przed podejściem do gry, gdyż wtedy mamy cudowne doświadczenie z grą, wiedząc w jaki świat wchodzimy i jak powinniśmy się w nim zachowywać. Książki pana Andrzeja Sapkowskiego to zgoła inna bajeczka, gdyż gry serii Wiedźmin są po prostu kontynuacją. Także już samo to nam mówi, że powinniśmy najpierw przeczytać ten cudowny siedmioksiąg przed rozgrywką. Zakładam, że oglądając serial zaczynacie od pierwszego odcinka pierwszego sezonu. Pierwsza gra Wiedźmin jest natomiast ósmym sezonem. Nikt chyba nie zaczyna oglądać od tego momentu, nieprawdaż? Wiadomo, nie każdy jednak wie, że istnieje książka czy też serial, który poprzedza owe wydarzenia, ale jak się wie, to naprawdę warto przeczytać. Opowiem to na przykładzie Triss Merigold, która rozmawiając z Geraltem udaje książkową Yennefer. Wszystko przez utratę pamięci przez właśnie Geralta. Próbuje ona wymusić na nim uczucie, by pomyślał, że to ona jest tą jego miłością. Nie czytając książek nie da się tego zauważyć, gdyż bohaterowie często rzucają cytatami właśnie z książek.
Tak już lekko poza tematem. Czytanie rozwija nasz umysł, poznajemy nowe słowa, nasza wyobraźnia staje się wiele, wiele lepsza. Wyobrażamy sobie scenerię, jak mogłoby to wyglądać. A potem, odpalając taką produkcję, gra pokazuje, że dobrze wyobrażaliśmy sobie ten świat i twórcy oddali wszystko, by było tak, jak w naszej wyobraźni, jak w książce. Także drodzy widzowie, czytajcie książki i to nie tylko te growe, ale naukowe, biografie czy też inne historie, które są gdzieś ukryte między stronami w cudownych oraz grubych i niekończących się książkach. Poza tym nie można zapominać o tym cudownym, wspaniałym zapachu książek. To jest to. Pewnie ktoś może powiedzieć: ale słuchaj, ja się świetnie bawię bez tych książek. One nie są mi potrzebne do szczęścia. Oczywiście szanuję twoje zdanie jak najbardziej i rozumiem. Powiem tylko, że ja również kiedyś tak uważałem. Wszystko się jednak zmieniło, gdy przeczytałem trylogię Metra i podszedłem do gier drugi raz. Wtedy jeszcze nie było Exodusa. Moje doświadczenie było co najmniej trzykrotnie lepsze, więcej zrozumiałem, wiedziałem, kim są postacie, jakie stanowiska zajmują i tym podobne. Rozgrywka dzięki temu była przyjemniejsza. To samo było z Wiedźminem. Całą trylogię gier ukończyłem czterokrotnie. Dopiero wtedy przeczytałem książki i to, jak lepiej się grało, to jest niewyobrażalne. Przeczytajcie i zagrajcie, a przekonacie się, jak inne doświadczenie z tą samej produkcji możecie uzyskać. A wy? Co sądzicie o książkach? Czytacie, czy jesteście bardziej zwolennikami audiobooków oraz innych słuchowisk? Napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie również, aby zalajkować ten materiał, jeśli wam się spodobał, gdyż to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy i pomaga w promowaniu tego kanału. Do tego zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego nie robicie, by być na bieżąco z każdym możliwym materiałem na moim kanale. Cóż, w tym materiale to już na tyle, także ja się z wami żegnam, do widzenia, do zobaczenia, cześć! Czołem wszystkim, na razie!